Ustanowienie i szanowanie granic. Najważniejsze dla kobiety jest jednak określenie takich granic w dawaniu, gdy nie odczuwa jeszcze urazy do partnera. Zamiast spodziewać się, że partner wynagrodzi ją za ich przekraczanie, powinna ograniczyć dawanie do wyznaczonego przez siebie limitu. Odwołajmy się do przykładu. Jim miał trzydzieści dziewięć lat, a jego żona Susan czterdzieści jeden, kiedy przyszli po poradę. Susan była zdecydowana na rozwód. Uważała, że przez ostatnie dwanaście lat dawała więcej niż jej partner i nie może tego dłużej znieść. Określając charakter męża, nazwała go ospałym, egoistycznym, władczym i pozbawionym romantyzmu. Susan twierdziła, że nie ma już nic do ofiarowania i że gotowa jest odejść. Jim namówił ją na terapię, ale ona nie była do tego przekonana. Przez kolejne sześć miesięcy Jim i Susan potrafili przejść przez trzy etapy uzdrawiania swojego związku. Dziś są szczęśliwym małżeństwem z trójką dzieci. Krok pierwszy. Zachęta. Wytłumaczyłem Jimowi, że jego żona przez dwanaście lat odczuwała narastającą urazę. Powiedziałem, że jeśli zależy mu na uratowaniu małżeństwa, będzie musiał spędzić mnóstwo czasu słuchając Susan, co moim zdaniem nakłoni go do dalszej pracy nad związkiem. Podczas pierwszych sześciu spotkań zachęcałem Susan, by dzieliła się z nami swoimi odczuciami i cierpliwie pomagałem Jimowi odnosić się ze zrozumieniem do jej negatywnych emocji. To była najtrudniejsza część procesu uzdrawiania. Kiedy jednak Jim rzeczywiście usłyszał, ile jego partnerka przeżywa bólu i niezaspokojonych pragnień, przekonał się, że chce i potrafi wprowadzić zmiany niezbędne do tego, by ich związek wypełnił się miłością. Zanim Susan poczuła się zdolna do pracy nad małżeństwem, musiała usłyszeć i poczuć, że Jim przykłada wagę do jej uczuć. To był pierwszy krok. Kiedy już miała poczucie, że jest rozumiana, mogli przejść do następnego etapu. Krok drugi. Przyjęcie odpowiedzialności. Drugim krokiem było wzajemne uznanie swojej odpowiedzialności. Jim powinien wziąć odpowiedzialność za to, że nie był dla żony oparciem, a Susan za to, że nie ustanowiła granic poświęcenia. Jim przeprosił żonę za to, że ją ranił. Ona z kolei uświadomiła sobie, że nie wyznaczyła granic, zwłaszcza gdy była traktowana bez szacunku. Jim wrzeszczał, gderał, odmawiał prośbom, deprecjonował jej uczucia. I chociaż nie miała powodu, by przepraszać, uświadomiła sobie własną współodpowiedzialność za wynikły stan rzeczy.
Susan dzięki temu, że dopuściła do siebie myśl, iż jej nieumiejętność wyznaczania granic i tendencja do dawania więcej również przyczyniły się do problemów, zaczęła wybaczać. Przyjęcie częściowej odpowiedzialności miało kluczowe znaczenie dla złagodzenia jej urazy. W ten sposób oboje odkryli, że pragną się uczyć nowych metod wzajemnego wspierania się w wyznaczonych granicach. Krok trzeci. Praktyka. Jim musiał się zająć przede wszystkim szanowaniem granic Susan, a ona ich określaniem. Oboje zaś musieli się nauczyć wyrażać prawdziwe uczucia w uprzejmy sposób. Uzgodniliśmy, że na trzecim etapie będą nabierać praktycznych umiejętności wyznaczania i respektowania granic. Przy czym zarówno Susan, jak i Jim zdawali sobie sprawę, że czasami mogą popełniać błędy. Możliwość pomyłek dawała im poczucie bezpieczeństwa w czasie ćwiczeń. Oto kilka przykładów. Susan ćwiczyła taką oto wypowiedź. Nie lubię, kiedy tak się do mnie zwracasz. Proszę, przestań krzyczeć, bo jeśli nie, będę musiała wyjść. Po kilkakrotnym opuszczeniu pokoju nie musiała już więcej tego robić. Gdy Jim prosił ją o zrobienie czegoś, co ją drażniło, nauczyła się mówić nie, teraz muszę odpocząć, albo nie, jestem dziś zbyt zajęta. Susan odkryła przy tym, że Jim stał się bardziej troskliwy, gdy dotarło do niego, jak ona bywa zapracowana i zmęczona. Susan powiedziała Jimowi, że chce wyjechać na wakacje. A kiedy on odparł, że jest zajęty, zaproponowała, że wobec tego pojedzie sama. Jim zmienił plany i także chciał jechać. Kiedy w rozmowie Jim jej przerywał, Susan nauczyła się mówić: jeszcze nie skończyłam, wysłuchaj mnie. Jim zaczął bardziej słuchać, a mniej się wtrącać. Najtrudniejsza dla Susan była nauka proszenia o cokolwiek. Zapytała mnie, dlaczego po tym wszystkim, co dla niego zrobiłam, muszę go jeszcze prosić. Wyjaśniłem jej, że zapoznawanie partnera ze swoimi potrzebami nie tylko ma sens, lecz stanowi ważny składnik jej problemu. Susan musi się stać współodpowiedzialna za zaspokajanie własnych pragnień. Dla Jima najtrudniejszym wyzwaniem było uszanowanie tych zmian i rezygnacja z oczekiwań, że Susan będzie wciąż tą samą usłużną kobietą, jaką poślubił. Odkrył, że tak samo jak Susan miała kłopoty z określeniem granic, tak jemu sprawia trudność dostosowanie się do nich. Zrozumiał też, że ćwicząc więcej, mogą nabrać wprawy.
Dla mężczyzny bariery, które napotyka, stanowią czynnik mobilizujący do większej aktywności. Jeżeli szanuje on stawiane ograniczenia, automatycznie zaczyna wątpić w efektywność dotychczasowych sposobów zachowania i decyduje się na wprowadzenie zmian. Z kolei kobieta, która uzmysłowiła sobie, że aby otrzymywać, musi najpierw ustanowić granice, zaczyna wybaczać partnerowi i wypróbowywać nowe sposoby zwracania się do niego z prośbą i uzyskiwania wsparcia. Nauka przyjmowania. Dla kobiety wyznaczanie granic i przyjmowanie tego, co ofiarowuje partner, jest bardzo bolesne. Zazwyczaj boi się ona, że wymagając zbyt wiele, narazi się na sprzeciw, krytykę i porzucenie. Taka przewidywana reakcja staje się dla kobiety źródłem głębokiego cierpienia, ponieważ gdzieś w głębi jej świadomości tkwi przekonanie, że nie jest godna, by dostać więcej. Pogląd ten zrodził się u niej w dzieciństwie i utrwalał za każdym razem, kiedy musiała tłumić swoje uczucia, potrzeby i oczekiwania. Kobieta jest oczywiście podatna na takie negatywne, niewłaściwe myślenie, że nie zasługuje na to, by być kochaną. Jeśli w dzieciństwie była świadkiem lub bezpośrednią ofiarą wykorzystywania, później tym głębsze jest jej przekonanie, że jest niegodna miłości i trudniej jej przychodzi uznać swoją wartość. Przeświadczenie, że jest niewiele warta, choć stale skrywane w podświadomości, powoduje u niej obawę przed zdaniem się na innych. Jakąś cząstką siebie zawsze czuje, że nie uzyska pomocy. I paradoksalnie, z obawy przed tym, że w nikim nie znajdzie oparcia, sama niechcący odrzuca próby pomocy. Mężczyzna, który otrzyma sygnał, że partnerka nie wierzy, by udało mu się zaspokoić jej potrzeby, natychmiast czuje się odrzucony i wyłącza się. Brak nadziei i ufności przemienia uzasadnione potrzeby kobiety w desperackie wołanie osoby niezaspokojonej i przekazuje mężczyźnie sygnał, że kobieta nie wierzy, by był on zdolny tę pustkę wypełnić. Jak na ironię, mężczyzn, których uskrzydlało poczucie, że są potrzebni, całkowicie zniechęca zetknięcie z beznadziejnym niezaspokojeniem. W takich chwilach kobieta sądzi, że partnera zraziło odkrycie, iż ma ona własne potrzeby. Chociaż w istocie powodem tego było zdesperowanie, brak nadziei i nieufność. Kobietom, które nie uświadamiają sobie, czym dla mężczyzn staje się poczucie, że się im nie ufa, bardzo trudno jest zrozumieć różnicę między potrzebą a niezaspokojeniem.
Potrzebując mężczyzny, kobieta otwarcie prosi i sięga po pomoc z ufnością, która mobilizuje partnera, by uczynił wszystko, na co go stać. Z kolei niezaspokojenie kobiety to jej dominujące pragnienie oparcia, w którego uzyskanie nie wierzy. To zraża mężczyzn, którzy czują się odrzuceni i niedocenieni. Dla kobiet poczucie, że potrzebują innych, jest niepokojące. Ale naprawdę bolesne staje się dla nich przeżycie rozczarowania, odrzucenia, choćby w najdrobniejszych sprawach. Przykro jest zawierzyć komuś, a potem doświadczyć zignorowania, zapomnienia czy odtrącenia. Potrzebując innych, kobiety stają się szczególnie bezbronne. Jeśli są niedostrzegane i rozczarowane, ból jest tym większy, że potwierdza ich niskie poczucie własnej wartości. Jak Wenusjanki odzyskują poczucie własnej wartości? Poczucie, że nie przedstawiają sobą zbyt dużej wartości, przez całe wieki Wenusjanki rekompensowały sobie przekonaniem o swej przydatności dla innych. Wciąż dawały i dawały, lecz mimo to w głębi duszy wiedziały, że są godne, by także otrzymywać. Miały nadzieję, że dając, staną się więcej warte. Minęły stulecia i Wenusjanki ostatecznie uświadomiły sobie, że zasługują na miłość i wsparcie, a patrząc wstecz zrozumiały, że zawsze tak było. Długotrwały proces dawania pozwolił im uzyskać coś wspaniałego i mądrego – szacunek dla siebie. Ofiarowując coś innym, odkryły, że wszyscy zasługują na to, by otrzymywać. Każdy jest godny miłości. Tak rozumując, doszły wreszcie do przekonania, że same także podlegają tej zasadzie. Na Ziemi droga do tego odkrycia przebiega trochę inaczej. Jeśli dziewczynka obserwuje, że matka obdarowywana jest miłością, automatycznie i ona czuje się więcej warta. W przyszłości łatwo jej przyjdzie przezwyciężyć tendencję do nadmiernego dawania. Identyfikując się ze szczęśliwą matką, nie musi przeżywać obawy przed przyjmowaniem. Jeśli matka jest otwarta na to, by otrzymywać, córka także nabywa tej umiejętności. Jednak w tej sprawie Wenusjanki były pozbawione jakiegokolwiek przykładu. Dlatego też tysiące lat zabrało im dojście do fazy, w której zarzuciły niekontrolowane dawanie. Stopniowo, obserwując, że inni zasługują na to, by otrzymywać, uzyskały poczucie, że im także się to należy. W tej cudownej chwili również Marsjanie ulegli przeobrażeniu i właśnie wówczas zaczęli budować swoje statki kosmiczne.
Marsjanin pojawia się wtedy, gdy Wenusjanka jest gotowa go przyjąć. Kiedy kobieta jest przekonana, że zasługuje na miłość, otwiera się na mężczyznę, by przyjąć jego uczucie. Bywają jednak sytuacje bardziej skomplikowane. Zdarza się na przykład, że kobieta, która przez dziesięć lat przyzwyczajała męża, że jej rolą jest dawanie, dochodzi wreszcie do wniosku, że sama zasługuje na więcej. Jak na ironię, kobieta ma wówczas ochotę zamknąć wszystkie drogi do siebie. Jeśli miałaby to wyrazić słowami, brzmiałyby one następująco. Wciąż dawałam, a ty mnie ignorowałeś. Miałeś swoją szansę. Ja zasługuję na coś więcej. Nie ufam ci. Jestem zmęczona, nie mam już nic do ofiarowania. Nie pozwolę, byś dalej mnie krzywdził. No i znów. Jeśli spotykam się z podobną sytuacją, staram się przekonać kobietę, że aby jej związek był lepszy, wcale nie musi więcej dawać. Odwrotnie, właśnie dając mniej, otrzyma więcej od partnera. Jeśli mężczyzna rzeczywiście lekceważył jej oczekiwania, to jest trochę tak, jakby oboje pozostawali w uśpieniu. Kiedy kobieta się zbudzi i przypomni o swoich potrzebach, partner również się ocknie i zapragnie ofiarować jej więcej. Jest prawdopodobne, że partner wyjdzie ze stanu uśpienia i rzeczywiście dokona wielu zmian, na których kobiecie zależy. Jeśli tylko partnerka nie daje zbyt dużo, mężczyzna wychodzi ze swej jaskini i zaczyna budować statek kosmiczny, który go dowiezie do kobiety i pozwoli ją uszczęśliwić. Być może upłynie trochę czasu, zanim partner rzeczywiście zacznie zaspokajać jej potrzeby, jednak najistotniejszy krok został uczyniony. Mężczyzna uświadomił sobie, że zaniedbywał partnerkę i postanowił się zmienić. Działa to w obie strony. Zazwyczaj, kiedy mężczyzna poczuje się nieszczęśliwy i zapragnie miłości, jego żona nagle się otwiera i zaczyna go znowu kochać. Rozpadają się mury i urazy, miłość ożywa. Jeżeli nazbierało się wiele zaniedbań, może upłynąć sporo czasu, zanim uda się zadośćuczynić całemu nagromadzonemu cierpieniu i puścić je w niepamięć. A jednak jest to możliwe. W rozdziale jedenastym omówię łatwe i praktyczne sposoby leczenia bolesnych urazów. Dość często, jeśli jedno z partnerów wprowadza ulepszenia, drugie także się zmienia. Ta realna współzależność jest jednym z cudów, jakie napotykamy w swym życiu. Kiedy uczeń jest gotów, zjawia się nauczyciel. Gdy pada pytanie, znajdujemy odpowiedź. A kiedy jesteśmy przygotowani na to, by otrzymywać, nasze życzenia się spełniają. Kiedy Wenusjanki stały się gotowe przyjmować, Marsjanie zapragnęli dawać.
Sztuka dawania. Mężczyzna najbardziej się obawia, że okaże się niekompetentny i nie dość dobry w tym, co robi. Strach ten równoważy, rozwijając swoją siłę i umiejętności. Sukcesy, osiągnięcia i efektywność są w jego życiu sprawami pierwszoplanowymi. Podobnie Marsjanie. Zanim odkryli Wenusjanki, byli do tego stopnia zaangażowani w walkę o sukces, że nie troszczyli się o nic i nikogo innego. Mężczyzna staje się nieczuły na cudze problemy, gdy odczuwa strach. Kobiety odczuwają obawę przed przyjmowaniem, a mężczyźni boją się dawać. Przenosząc swoje starania na innych, narażają się wszak na ryzyko niepowodzenia, krytykę i dezaprobatę. To bywa dla mężczyzny szczególnie bolesne, ponieważ głęboko tkwi w nim przekonanie, że nie jest dość dobry w tym, co robi. Taki pogląd mógł sobie wyrobić w dzieciństwie i utrwalać za każdym razem, kiedy poczuł, że nie sprostał oczekiwaniom. Jeśli jego starania pozostawały niezauważone lub nie zostały docenione, głęboko w podświadomości mężczyzny zrodziło się niesłuszne przekonanie, że nie jest dość dobry. Mężczyzna jest na tym punkcie wyjątkowo wrażliwy. Rośnie w nim strach przed niepowodzeniem. Pragnie dawać, ale bojąc się porażki, nawet nie próbuje. Skoro jego najgroźniejszym upiorem jest lęk, że nie sprosta, będzie oczywiście unikać każdego niepotrzebnego ryzyka. Jak na ironię, kiedy mężczyźnie naprawdę bardzo na kimś zależy, strach przed porażką wzrasta i Marsjanin daje mniej. Żeby nie narazić się na niepowodzenie, przestaje cokolwiek ofiarowywać. Dotyczy to głównie tych osób, którym chciałby dać jak najwięcej. Jeśli mężczyzna nie czuje się bezpieczny, może to sobie rekompensować, nie zajmując się nikim poza samym sobą. Jego automatyczną reakcją obronną jest powiedzenie „nie zależy mi”. To z tej przyczyny Marsjanie nigdy nie pozwalali sobie na nadmierną troskę o innych. Kiedy jednak zaczęli odnosić sukcesy i stawali się coraz silniejsi, uświadomili sobie wreszcie, że są całkiem dobrzy w tym, co robią i że mogłoby im się udać także na polu dawania. Właśnie wtedy odkryli Wenusjanki. I chociaż dobrzy byli zawsze, to jednak potrzebowali długotrwałego udowadniania swej siły, by zyskać szacunek do samych siebie. Analizując swoje kolejne sukcesy, zrozumieli, że do każdego z nich przyczyniły się w pewien sposób wcześniejsze niepowodzenia. Każda pomyłka była ważną lekcją, która pomagała potem wbijać gole. Mężczyźni zrozumieli, że zawsze byli dobrzy w tym, co robili.
Można popełniać błędy. Jeśli mężczyzna pragnie nauczyć się więcej dawać, jego pierwszym posunięciem powinno być utrwalenie przekonania, że pomyłki, porażki, a także to, że nie na wszystkie pytania zna odpowiedzi, nie jest naprawdę niczym złym. Pamiętam opowieść pewnej kobiety, która skarżyła się, że jej partner nigdy nie zaproponował jej, by się pobrali. Miała wrażenie, że nie był zaangażowany w związek tak jak ona. Mimo to kiedyś wyznała mu, że jest z nim bardzo szczęśliwa. Następnego dnia partner się oświadczył. Potrzebował po prostu akceptacji i zachęty. Dowodu, że jest w jej oczach wartościowym człowiekiem. Wtedy dopiero mógł zdać sobie sprawę z tego, że bardzo mu na niej zależy. Marsjanie także potrzebują miłości. Tak jak kobiety łatwo mogą poczuć się odrzucone, jeśli nie są traktowane z potrzebną im troskliwą uwagą, tak samo mężczyźni ulegają przekonaniu, że zawiedli, kiedy kobiety mówią o problemach. Ten właśnie mechanizm jest przyczyną wielkich trudności mężczyzny w dziedzinie słuchania. Przecież chce być bohaterem. Kiedy partnerka jest rozczarowana albo nieszczęśliwa, to bez względu na przyczynę on czuje, że w jakiś sposób nie podołał. Jej niezadowolenie potwierdza jego najgłębszą obawę: nie jestem dość dobry. Wiele kobiet nie zdaje sobie sprawy, jak bardzo mężczyźni są wrażliwi i do jakiego stopnia potrzebują miłości. Miłość pomaga im uświadomić sobie, że są dostatecznie dobrzy, by zadowolić innych. Młody chłopak, który miał szczęście, że jego ojciec umiał sprostać oczekiwaniom matki, wchodzi w dorosłe związki z ugruntowanym przekonaniem, że i on potrafi zadowolić swą partnerkę. Nie boi się zaangażować, bo wie, że sprosta. Wie także, że jeśli mu się nie uda, nadal będzie zasługiwał na miłość i wdzięczność za to, że się starał. Nie potępia się, ponieważ wie, że choć nie jest ideałem, robi co w jego mocy, a to już wystarczająco dużo. Potrafi przepraszać za swoje błędy, gdyż spodziewa się wybaczenia, miłości i tego, że jego starania zostaną docenione. Taki mężczyzna rozumie, że przecież każdemu zdarza się błądzić. Widział, jak jego ojciec popełniał błędy, a jednak nadal był z siebie całkiem zadowolony. Pamiętał, że matka zawsze kochała ojca i wybaczała mu wszystkie niedociągnięcia. Czuł jej ufność i poparcie nawet wtedy, gdy ojciec czasami ją rozczarowywał. Wielu mężczyzn nie ma niestety szczęśliwych wzorców z dzieciństwa. Dla nich trwanie w miłości, małżeństwo, rodzina są czymś równie trudnym jak pilotowanie odrzutowca bez jakiegokolwiek przygotowania. Może są zdolni, by wystartować, ale z całą pewnością rozbiją się po drodze. Łatwo można zrozumieć, że bez dobrego podręcznika wiele kobiet i mężczyzn skazanych jest na przegraną.